Aniu, mówisz tutaj o takich bardzo pozytywnych aspektach bycia liderką, o właśnie tym, że fajnie czuć ten sens, dostrzegać, obserwować, jak ludzie się rozwijają, rozwijają swój potencjał, ale na pewno miałaś w swoim doświadczeniu sytuacje trudne, jakieś takie właśnie w relacjach z ludźmi. W takiej sytuacji pewnie dużo różnych się zdarza, kiedy się jest liderem i związanych z zaangażowaniem ludzi, z jakimś na przykład narzekaniem, czy z jakimiś zachowaniami agresywnymi, no różne rzeczy słyszę i nad różnymi też pracuję z liderami. No i teraz powiedz mi, jakie zdarzały Ci się najczęściej albo jakie Ci zapadły w pamięć i jak sobie z nimi radziłaś?
Wydaje mi się, że z takich trudnych sytuacji to akurat dla mnie personalnie było moment, kiedy przekazuję jakąś decyzję, przekazywałam jakąś decyzję, z którą nie do końca się zgadzałam, o tak, i nie do końca rozumiałam motywacje, które kierowały naszym na przykład zarządem.
Mhm. Mhm.
Oczywiście nie podważając tego, natomiast bardzo ciężko broni
Mhm.
się czegoś, do czego nie jest się przekonanym. I nawet mając w głowie to, że oczywiście nie znałam wszystkich znowu motywacji, danych, całej argumentacji, no ale wiem, że muszę ten mój zespół zmotywować i że to nie może być tak, że oni nie widzą tego sensu, <laughs> przeszkadzajka, że oni nie widzą tego sensu i gdzieś wtedy, no całość wtedy ucieka oczywiście, jak robimy coś, do czego nie jesteśmy przekonani, albo jesteśmy, nie daj Boże, przekonani, że to jest w drugą stronę.
Mhm. Tak, słuchacz na gapach. Mhm.
Więc to jest taka trudność, to akurat nie wiem, czy no też z ludźmi, bo ja stawiam w tej swojej pracy z zespołem na szczerość, więc to nie ma opcji, że oni nie wyczują, że ja do czegoś nie jestem przekonana albo że nie do końca się zgadzam.
Mhm. Mhm.
No nie. Po to tak.
No właśnie, ale jak to ugryźć, wiesz, bo z góry masz coś, co musisz przekazać, coś, z czym jakby musisz się zgodzić, musisz się temu poddać. No i idziesz do ludzi i oni czują, oni widzą, że jest coś nie tak. Ty nie masz przekonania. Co z tym zrobić? Jak ty myślisz?
Ja poszłam w paru sytuacjach znowu na szczerość, natomiast nie podsycając jakby tych negatywnych rzeczy, które gdzieś
Mhm.
tam się w ludziach zawsze budzą. I też broniąc takiego podejścia, że właśnie nie mamy wszystkich informacji, nie mamy wszystkich danych, nie wiemy, co jeszcze wpłynęło na taką, a nie taką decyzję.
Mhm.
I że czasami trzeba po prostu brać tą dużą niewiadomą gdzieś pod uwagę.
Mhm.
No i też takie pokazanie, co nam da postawa negowania tego, czy to nam da coś dobrego, czy to w ogóle wpłynie jakkolwiek fajnie na pracę, na realizację, czy jesteśmy w stanie, oczywiście jeśli chcemy przekonać do zmiany takiej decyzji, to możemy tutaj argumenty i całą machinę jakby uruchomić w ludziach, natomiast jeśli nie ma przestrzeni na to, no to też trzeba pokazać ludziom, że to nakręcanie się negatywne po prostu niczego dobrego nie wprowadzi, oprócz naszej frustracji i braku zaangażowania.
Mhm. Mhm.